Cześć, z tej strony Sanek, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na początku dwieście pięćdziesiątego szóstego mixtape'u kupowanie zmianek z I S U i tymi zmiankami będę miksował naszyjnik z Łez i celowanie w takim naszyjniku w perfa. A co to jest perf? W bonach jeden pięć, żeby było H P, kryt, strzałę, omdlenie i najlepiej, żeby jeszcze w szóstym, siódmym bonie było osiem na metki, jeden na bossy. I jak dam taki naszyjnik do szaty aury, to da mi wtedy dwa na metki, jeden na bossy i trochę strzał, trochę H P, trochę omdlenia i trochę kryta. I przez to, że postanowiłem teraz częściej streamować, a mianowicie codziennie, dodam tutaj parę informacji, bo teraz mixtape'y nie wpadają tak często jak kiedyś, tylko teraz na live'ach wszystko się dzieje. To tak, pierwsza informacja, przechodzę piątego lipca na pole Femos, to już chyba każdy wie, a jak nie, to właśnie się dowiaduje, przez, tam, przez to, że tam jest łatwiej. Minus dwadzieścia pięć procent mają, e, potwory, kolumny, wszystko ma minus dwadzieścia pięć procent przez to, że duszy nie ma. Tam jest jeszcze drop siedemdziesiąt pięć procent, plus od Uriela jest exp sto albo sto pięćdziesiąt expa na trzy godziny. To właśnie jest ta pierwsza wiadomość. Druga, przepustka bojowa została przedłużona do jedenastego lipca. Dobrze, bo ja już nie muszę dokupować expa, w planach było dokupowanie expa, ale to jest już spoiler na następne odcinki, ale to każdy, kto śledzi live'y, to wie. I teraz tylko zostaje czekać na aktualizację i letnią tombolę, oby jak najszybciej dodali. A w tle macie dalej celowanie, e, w bonusy, w naszyjniku Z w perfa, w H P, kryt, strzał, omdlenie.
Now the heat rise at the moment I arrive, and these fake motherfuckers taking notes so contrived. You won't be like me, you won't be like us. Desert boys made a ploy so the sun will guide us. Feeling unleashed, better be starting carnage. Fuck a mixtape and throwing that into the garbage. Unoriginal spit and you burn those words. Unforgivable sin and you better heed this verse. Bitch, I feel the perkies I my nucleic acid. What you do can never hurt me. Say I life, same capping. Knew I should've seen it coming. People stay too tame for trapping. See me zooming down one thirty, forty-one, two lanes I'm tapping. Tagging from the left, catch me on the flippity flip. You ain't part of any gang, you ain't got no drippity drip. Well, I thought that you've been claiming you're the big bad wolf, but I kinda find myself that you're a big fat joke. Seeking attention, seeking approval, now be just the same. Second we're pulling up, it'll roll it up and the fucking ground will shake. No, I don't need a Grammy when I get snubbed if I don't even care. No, I just need my family feeding me drugs to go into a tear. They can attempt to beat me, write them all off, ain't signed no treaties. Making these calculations, I'll be fading. Call me Archimedes, stopping the broadcast. I can hear everything that's said and sold. Propaganda to command a man, this shit is getting old. Kick the door down, light it up, we air it out. We don't give a damn, it ain't you we care about. Yeah, we got the sound, we're the thing you wanna be. Fucking industry, we got the autonomy. Kick the door down, light it up, we air it out. We don't give a damn, it ain't you we care about. Yeah, we got the sound, When the thing you wanna be, fucking industry, we got the autonomy. Don't try to crawl back, try to reconcile. Need to beat a fucking case, sold 'em out, pen and trial. You a rap, but I'm cold-blooded vision going thermal in the night. You the prey, I'm in the dark, nocturnal. Everybody's got a fiend, everybody's got to pay. Planet puppet, I'm a summon infidels by name. Gather round in the room and assemble to the damn board. But the hours of Venus until we fall on that sword. Behaving so duplicitous, it might be a coincidence. I'd rather be myself and bathe in hate to die. It's infamous, the dam is overflowing to the streets of the Euphrates. Take the throne and rule the underworld. I'm overthrowing Hades. Bitch, you running and floating, cut you up and then rolling out the shit you coming up with to move as hard as damn insulting. Know what I'm about? Fucking a cloud, we in the middle of a drought. I'm the best the city's offering, and there ain't no doubt. Anger and A and R's, no one to offer, play your cards. We don't need them, putting a hand in anything we made a start. No to assert them and restraining any personal decision. No to a chain of subjugation, cause these pussies lack ambition. No redeeming qualities, resort to being moochers. These executives have set it up to legally be looters. Laundering, pondering, flag the increased traffic. Become the plurality, whittle certain demographics. Kick the door down, light it up, we air it out. We don't give a damn, it ain't you we care about. Yeah, we got the sound, we're the thing you wanna be. Fucking industry, we got the autonomy. Kick the door down, light it up, we air it out. We don't give a damn, it ain't you we care about. Yeah, we got the sound, we're the thing you wanna be. Fucking industry, we got the autonomy.
I see it all collapse just like a landslide. Watch every step that I take like there's a landmine. But the truth remains, it's all in hindsight. In the end we pretend that we'll be alright. I'm sick and tired of feeling deprived. Why do I pretend that I have to hide behind the mask in my mind? So throw your red roses tonight. I'm buried alive. I'm buried alive. I'm buried.
A tutaj jeszcze kilka słów o konkursie. Do wygrania pięćdziesiąt S M. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Należy zostawić lajka, komentarz z nickiem z serwera Polska i suba i zostanie wyłoniony jeden zwycięzca, chyba że będzie duża aktywność, no to dwóch zwycięzców wyłonię.
Am I alright? Am I uptight? Or am I sitting in the dark? It seems divine, I'll take my time until I've ripped us both apart. 'Cause you had no heart. It seems so bright when I'm inside, just as long as we are apart. I never thought I could go blind from my designs, but here you are. Now I have no heart. I never wanted you to stay, but then life got in the way again. I always try to stay away, but end up in the same damn tree that I left. That I left.
I wanna drive into the night for a good time and sink my car. I'll watch the water fill your side while I just wait here for the sharks. Oh, I love this part. I never wanted you to stay, but then life got in the way again. I always try to stay away, but end up in the same damn dream that I left.
I tutaj dwieście szesnasta zmianka i niestety naszyjniki zostają dalej do miksu, bo miksowałem trochę jeden, trochę drugi, ale niestety nic nie siadło ciekawego. Tutaj już jestem na Lunie, to jest materiał z Luny, to taki mały klip, parę miksów tylko w F M S-a od Hitsu. Dodaję, bo to taki materiał, kto pamięta, był na live'ie, to tam było ten moment, to nie było na, u mnie na live'ie, tylko było poza live'em nagrywane, więc tutaj dodaję.
Maybe I scared them off. I should know there's no shame in this. There's no time to waste. You are forcing all these pains more than I can take. I'm moving in the
SerwerLuna spoko, postoi jeszcze pewnie parę miesięcy, ale oby jak najdłużej, ja mu źle nie życzę. Trzy średnie maksymalnie wbiło i teraz już powrót. Materiał z Polski, miksowanie, dalej na silniku jedna zmianka, tutaj już miksowanie małym bogu i celowanie, w szósty, siódmy bon w jakieś osiem metki, pięćdziesiąt wartości, pięć na bossa, ale wiadomo jak to miksuje.
My voice is on these streets. I don't wanna know
Tutaj jeszcze najemnicy pomyślnie ukończyli wyprawę, sześćset jedenaście tysięcy expa, gdzie tylko powiem, że na Juharze wpada od, nie wiem, pięćdziesięciu expa do trzystu za moba, zależy jaki jest procent na expa, więc to jest bardzo dużo, tymi najemnikami można sobie level podbić, tylko że trzeba dużo wydać, żeby móc, y, pomyślnie robić te misje, albo nawet i nie, po prostu kontuzjowani będą, trzeba leczenie z I S U pływać.
Maybe you broke your phone, or maybe you don't know who I am. I thought I was special to you.
Co jakiś czas chodzę na tą inwazję, tutaj otwieranie szkat, ale nic ciekawego nie poleciało. I otwieranie połyskujących muszli i celowanie w białą połyskującą perłę. Te muszle połyskujące lecą ze wszystkich rzeczy na Juharze, ze wszystkiego. I taka biała plus minus siedem wonów.
What are you fighting for? You don't even let me explain. My voice sings on these chains. You are forcing all these pains more than I can take. I'm moving in the rain just to stay away from you. And all of you is fake, and all for you is fake, yeah. I don't wanna know what are you fighting for. You don't even let me explain. My voice sings on these chains. You are forcing all these pains more than I can take. I am moving in the rain just to stay away from you. And all of you is fake, and all for you is fake, yeah. And all of you is fake, was fake. And all for you is fake, yeah.
I tutaj po otwarciu połyskujących muszli poleciały dwie białe, później trzy i znowu dwie. To jest losowe, czasem leci zero, maksymalnie poleciało siedem białych, a później sześć i tylko jednorazowo tak było, że sześć i siedem. Od tamtej pory już ani razu tak nie poleciało. A tutaj już podlatuję do sklepu Gaja, kupuję za walutę Gaja runy, jest ich chyba od, nie wiem, od dziewięciu do jedenastu rodzajów. W tym sklepie wszystkie losowo co pięć godzin mogą się pojawić, a jest jeszcze jeden rodzaj, który można trafić ze skrzynki, zielonej skrzyneczki losu. Tam jest dalej napisane raczej, że żelazna pieczęć to jest, a nie runa wykuwania, nie wiem, czy to zmienili aktualnie, czy nie. Ale tutaj tylko jeden rodzaj wykuwania pasów, a resztę można w tym sklepie co pięć godzin trafić i nie ma powiedziane, że będzie, więc mogliby dodać do dropu jeszcze gdzieś, żeby to się łatwiej jakieś rzeczy wytwarzało, żeby było więcej procent. Bo dwie takie runy jedynki ulepszę się potem na dwójkę, czterdzieści procent na ulepszenie i piątka daje dwadzieścia procent na wytworzenie, jedną runę maksymalnie można dać do wytworzenia jakiegoś itemu.
A tu też robienie misji z przepustki bojowej, a dokładnie przypisywanie korów z przepustki na pocztę. Od razu jak się klika, wysyła się ta nagroda na pocztę. Jak ktoś ma odblokowane tą przepustkę kupioną, z dołu nagrody premium, u góry gratisowe, które każdy może dostać. Wysłałem na pocztę yy, i te kory otworzę sobie i będę robił misję z rzadkich na antyki, z antyków na legendy, z legend na mityki. Te misje właśnie były takie w przepustce i to zacząłem robić tutaj. A co do ostrza wężowego, które mam w ręce, plus jedenaście albo trzynaście, to pożyczono Tytusika do testu, więc pozdrowienia dla Tytusika.
I don't see your calls. Maybe you broke your phone, or maybe you don't know who I am. I thought I was special to you. You are forcing all these pains more than I can take. I'm moving in the rain just to stay away from you. And all of you is fake, and all for you is fake. Yeah, I don't wanna know what are you fighting for. You don't even let me explain. My voice is only say. You are forcing all these pains more than I can take. I'm moving in the rain just to stay away from you. And all of you is fake, and all for you is fake. Yeah. I don't wanna know what are you fighting for. You don't even let me explain. My voice is on these chains. You are forcing all these pains more than I can take. I am moving in the rain just to stay away from you. And all of you is fake, and all for you is fake, yeah. And all of you is fake, was fake. And all for you is fake, yeah.
You made a mistake, underestimating what you've taken on. I'm out of the cage, 'cause you opened the door. Your innocence is gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. 'Cause I don't think you're ready for it. I'm not the one to mess round. I don't think you're ready for it. Too many people done wrong. 'Cause I don't think you're ready for it. You best believe that time's up. I'm a murderer.
I'm a murderer. I'm a murderer. You made a mistake, underestimating what we would become. And now an escape is impossible. You're as innocent as gone. 'Cause if you're falling for me, just be warned. If you're falling for me, I'm not the one to mess round. The one to mess up. Too many people done wrong. And you best believe the time's up. I'm a murderer. I'm a murderer.
I koniec końców udało się wytworzyć bez skazy mityczny szafir, trzy bony, ale on i tak jest do miksa, później będzie za jakiś czas pewnie rzucany na znakomity. I teraz tak, przypisywanie jeszcze reszty nagród, tutaj jakieś tygrysie monety i konwerter Gaia nawet był do przypisania i pokaz jak działa. dwadzieścia konwerterów, jak dajecie na dwieście kamyków, to da wam dwadzieścia waluty Gaia od razu przerobionej.
I'm a murderer. You made a I'm a murderer.
Za połowę przepustki dostaje się czterysta sześćdziesiąt tygrysich monet. Tutaj jeszcze była próba trafienia szczeniaka z jednej szkaty, niestety nie poleciał. Plus jeszcze kor drakonic antycznej i antyk jadeitu. Była próba zmiksowania małym bogu, niestety nie zmiksowało szóstego siódmego. Teraz miksowanie z miarkami z B, y, średnich w sztyletach Zodiaku. Najlepiej właśnie z miarkami z B miksować średnie w broniach. I tutaj celowałem w jakieś pięćdziesiąt średnie, plus minus wiadomo, im wyższe tym lepsze, ale niestety nic nie wbiło. Otwieranie platynowych skrzyń skarbu. Tutaj jest właśnie szansa, że polecą jakieś małe bogo. I szósty, siódmy bez zmian, tym małym bogo nie zmiksowało. Teraz parę zmianek, pięć zmianek, miksowanie jeden pięć bonusu, znowu celowanie w P R F A, H P Kryształem dlenie, w tym naszyjniku siedem metki jeden bossy, bo on cały czas musi iść do szateury, jest czyszczenie, ale no, nie, chcę, nie chcą wbić te bonusy. Naszyjnik z łez zostaje dalej do miksu, jeszcze trochę poczeka, zanim go dodam do szaty. Tutaj robienie książę misji trójek na Razdorze i leci alchemia od szlifów aż do legend starych. I tutaj po otwarciu szkat z Razadora, poleciała przepustka, smocze płomieni pierwszej teleportacji, taki smoczy płomień koło jednego wona, więc to jest dalej jeden z lepszych zarobków, taki Razador. Tutaj jeszcze siadł przejrzysty mityczny szafir, więc jeszcze drugi, później może siądzie drugi bez skazy. Otwieranie skrzyni ksiąg zwierza, odporność na szamana. A tutaj test talizmanu lodu, plus dziewięćdziesiąt osiem od Gala. I tutaj tak, biłem w moba siedemnaście trzydzieści sześć tysięcy, z talizmanem czterdzieści siedem, czyli jedenaście tysięcy damage'u talizman daje, albo nawet i dwanaście.
Znowu była próba zmiksowania Małym Bogu, ale wiadomo jak to miksuje, nie zmiksowało. Tutaj marnowanie zielonych smoczych fasolek, to były takie nie do handlu, więc nie jest, nie jest ich szkoda. One leciały podczas eventu płatków śniegu, albo nawet i piłkarskiego. Otwieranie skrzyni ksiąg zwierza, księga dropu Young. Z księży misji przełęcz Ilia dropnąłem relikt duszy dwunastogodziny, to jest maksymalny czas reliktu, bo leci od godziny do dwunastu godzin. Dodawałem e, bonus, znaczy próbowałem dodać bonus, ale miałem tylko na jedną próbę, nie dodało. I na dodanie potrzebna jest dusza światła, miecza ochrony ozdoby, a tutaj są aukcje i pokaz w aukcjach, za ile była e, GrzywaAsmodeusza i jak szybko zniknęła. GrzywaAsmodeusza była za trzy tysiące semów, pieczeń za cztery, lizak na trzydzieści dni za dziewięćset, plus tutaj jeszcze poleciał donate od Bez I D, dzięki wielkie za donate'a, oczywiście jeszcze raz. I tutaj jeszcze na koniec donaty. I za wszystkie donaty oczywiście dziękuję i pozdrawiam osoby, które mi to dały i wysłały. I tutaj na koniec jeszcze szybka informacja dla osób, które może o tym nie wiedzą. Dodali do I S U drugiego lutego BiletPodróżnika za siedemset dziewięćdziesiąt S M, możecie się przenieść na jaki serwer tylko chcecie, tutaj macie je podane. I życzę wszystkim miłej gry i pozdrawiam. Zwycięzcy wylosowani, gratulacje dla zwycięzców i mam nadzieję, że kupon się przyda. I na końcu jak zwykle jakieś pozdrowionka.
I to by było na tyle, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!
My body lying on the dirt. Will you come and take me? Oh.